Dzień dobry, dzień dobry, witam Was wszystkich z tej strony BartekDera.pl, usługi informatyczne i szkolenia. Dzisiaj drugi odcinek z cyklu porad informatycznych. Dzisiaj zajmiemy się takimi dwoma sprawami w przeglądarce. A więc zaczynamy. Na początek proszę Was o to, abyście napisali tutaj przycisk subskrybuj i dzwoneczek obok, który się pojawi, abyście mieli wszystkie moje kolejne powiadomienia do Was przychodziły o kolejnych filmikach. I jeszcze tak Was zachęcę też pajacyk.pl, aby klikać sobie tutaj, ustawić stronę startową. Też Wam to pokażę w następnych odcinkach, jak to zrobić, abyście mieli zawsze na początku tą stronę pajacyka, aby pomagać dzieciom niedożywionym. Ok, a teraz wróćmy do tego, co mam Wam pokazać. Zacznijmy od tego, żeby pokazać pasek zakładek. Często jak uruchamiamy przeglądarkę, to paska zakładek nie ma widocznego na stałe, a jest to bardzo przydatna funkcja. Jak tu widzicie, mam bardzo dużo zakładek i to, żeby mieć cały czas pod ręką, to jest bardzo ważna sprawa moim zdaniem, dlatego pokażę Wam, jak to zrobić. Naduszamy tutaj w przeglądarce na te trzy kropki, wybieramy zakładki i zaznaczamy tutaj haczyk przy pokaż pasek zakładek w tym miejscu. Jak to zaznaczymy, to na stałe ten pasek zakładek będzie widoczny nie tylko po uruchomieniu przeglądarki, ale także już w trakcie używania. To jest jedna kwestia, a druga sprawa, pokażę Wam teraz, jak tu można zsynchronizować zakładki wszystkie swoje, to jest bardzo przydatna sprawa. W wypadku, jak macie na przykład dwa komputery albo używacie w pracy, w domu i chcecie mieć te same zakładki tu i tu, żeby one się synchronizowywały razem ze sobą, trzeba tutaj kliknąć koło tych trzech kropek, kliknąć tutaj na to, co tutaj w tym miejscu będzie. Tutaj będzie trochę graficznie to u Was inaczej wyglądało. Klikamy na to, robimy zaloguj się i wtedy tutaj, jeżeli macie konto Google założone, to wpisujecie swój adres i wpisujecie swoje hasło i wtedy Wam zostanie synchronizacja uruchomiona. Włączycie tą synchronizację tuż w tym miejscu też, żebyście właśnie mieli wszystkie swoje zakładki naraz w kilku różnych sprzętach swoich, gdzie używacie. Jest to bardzo fajna funkcja. No i to by było na razie na tyle. Dziękuję ślicznie. Do usłyszenia następnym razem. Hej!